Dzień dobry. E, witam wszystkich przyjaciół, sympatyków Szkoły pod Kasztanami. E, w rozpoczętym właśnie w naszej szkole Tygodniu Bibliotek, ogólnopolskiej akcji, która ma na celu propagowanie czytelnictwa. W naszej szkole z inicjatywy pani Izabeli Salamon nauczyciele, myślę również, że uczniowie, a może także i rodzice, na naszej szkolnej stronie internetowej oraz szkolnym Facebooku będą prezentowali książki, które ich zdaniem są niezwykłymi utworami, utworami, które każdy z nas powinien poznać. Utworami, które w taki czy inny sposób sprawiły, że no, ktoś zaprzyjaźnił się z utworem, chętnie do niego sięga niejednokrotnie. I ja postanowiłem dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o cyklu e, utworów e, Carlosa Ruiza Zafona, e, hiszpańskiego autora, którego akcje utworów bardzo często osadzone są w przepięknej scenerii e, niezwykłego e, miasta, jakim jest Barcelona. E, dzisiaj trochę o takim cyklu noszącym tytuł Cmentarz Zapomnianych Książek. W skład tego cyklu wchodzą cztery tytuły: Cień wiatru, Gra Anioła, Więzień Nieba i Labirynt Duchów. Ten cykl, ten cykl stanowi jedną całość, ale poszczególne powieści można czytać w dowolnej, w dowolnej kolejności, ponieważ każda z nich przedstawia zamkniętą historię. Na pewno elementem łączącym te utwory są bohaterowie. Wśród nich jest Daniel Sempre. To właśnie on, bohater chociażby utworu rozpoczynającego cykl, czyli bohater Cienia Wiatru, pewnego dnia za sprawą swojego ojca trafia do niezwykłego miejsca. Trafia na cmentarz zapomnianych książek, cmentarz, który znajduje się w niezwykłym miejscu, w samym sercu średniowiecznej części Barcelony. Ojciec postanawia zaprowadzić go właśnie tam, po to, aby chłopiec poznał niezwykle ważną część historii. Tradycja każe, aby każda osoba odwiedzająca cmentarz zapomnianych książek, miejsce, w którym znajdują się książki przeklęte, książki zakazane, książki zapomniane, aby ta osoba wybrała, wybrała jeden egzemplarz. Ten egzemplarz od momentu wyboru ma być przez osobę tę właśnie chroniony. W ten oto, w ten oto sposób w ręce Daniela trafia Cień wiatru. Powieść autorstwa właściwie nikomu nieznanego Juliana Caraxa. Chłopiec krok po kroku, kartka po kartce rozpoczyna niezwykłą przygodę. Chyba najpiękniejszą, ale niezwykle niebezpieczną przygodę swojego życia. Chce zdobyć jak najwięcej informacji na temat autora i bardzo szybko dociera do niego informacja, że istnieje ktoś, kto od lat niszczy wszystkie egzemplarze powieści Cień wiatru. A egzemplarz, który Daniel wybrał na cmentarzu zapomnianych książek, jest już ostatnim egzemplarzem tegoż utworu. Kto to chce zrobić? Dlaczego? To staje się właśnie e, zagadką, którą Daniel chce e, rozwiązać. W ten oto sposób wkracza w niezwykły świat. Świat pełen zwrotów wydarzeń, świat, w którym okazuje się, jak bardzo ważną wartością w życiu każdego człowieka jest przyjaźń, jak bolesna może być również miłość, chociaż jest to też uczucie silne, potrafiące zwyciężyć wiele, jeśli nie wszystkie przeciwności losu. Książka, którą z niewiadomych przyczyn wybrał na cmentarzu zapomnianych książek Daniel Sempre, odmieniła jego życie. I może to będzie slogan, ale być może, być może, jeżeli sięgniecie po tę książkę oraz inne utwory z tego cyklu, odmienione zostanie również wasze życie. I tak, żeby już nie przedłużać, odczytam fragment utworu należącego do cyklu Cmentarz Zapomnianych Książek. Książka Daniela. Tej nocy śniło mi się, że wracam na cmentarz zapomnianych książek. Znowu miałem dziesięć lat i obudziłem się w swej dziecięcej sypialni, czując, że twarz mamy całkiem zatarła się w mojej pamięci. Byłem przekonany, tak jak potrafimy być przekonani tylko w snach, że to wyłącznie moja wina, że nie zasługuję, by pamiętać twarz mamy również dlatego, że nie potrafiłem być wobec niej sprawiedliwy.
W miarę szybko pojawił się ojciec, zaniepokojony moimi przeraźliwymi krzykami. Tata, który w tym śnie był jeszcze młody i wciąż znał odpowiedzi na wszystkie możliwe pytania, przygarnął mnie do siebie, by pocieszyć i uspokoić. A potem, kiedy pierwsze światła przydawały kolorów mglistej Barcelonie, wyszliśmy z domu. Z niezrozumiałych dla mnie powodów ojciec odprowadził mnie tylko do bramy. Tam puścił moją dłoń, dając do zrozumienia, że w tę wędrówkę powinienem udać się sam. Ruszyłem przed siebie, ale pamiętam, że ciążyło mi ubranie, buty, nawet własna skóra. Każdy kolejny krok wymagał coraz większego wysiłku. Doszedłem do Rambli. Miałem wrażenie, że miasto zastygło w trwającej bez końca chwili. Ludzie, jak zamrożeni, zatrzymali się w pół kroku niczym postacie na starej fotografii. Gołąb, który wzbijał się do lotu, trzepocąc skrzydłami, kreślił nimi niewyraźny szkic. Drobinki kurzu unosiły się nieruchome w powietrzu niczym świetlny pył. Woda z fontanny na Canaletas skrzyła się w pustce i wyglądała jak naszyjnik z kryształowych łez. Powoli, jakbym przemieszczał się pod wodą, zagłębiałem się w urok owej zatrzymanej w czasie Barcelony. Wreszcie dotarłem do wejścia na cmentarz zapomnianych książek. I tam, do cna wyczerpany, przystanąłem. Zupełnie nie potrafiłem zrozumieć, czym jest ten niewidzialny, paraliżujący ruchy ciężar, którym byłem obarczony. Chwyciłem kołatkę i zacząłem stukać. Nikt nie otwierał. Waliłem pięściami w masywne drewniane drzwi, ale dozorca pozostawał obojętny. W końcu osunąłem się na kolana. I wtedy dopiero pojąłem, że wlecze się za mną przekleństwo i ogarnęła mnie przerażająca pewność, że i mój los, i to miasto na zawsze zostaną skute lodem przez owe czary i że już nigdy nie zdołam przypomnieć sobie twarzy mamy. I nagle, pozbawiony już wszelkiej nadziei, odnalazłem to. Metalowy drobiazg ukryty w wewnętrznej kieszeni szkolnej marynarki, ozdobionej moimi wyhaftowanymi na niebiesko inicjałami. Klucz.
Ile czasu tam przeleżał? Dlaczego wcześniej go nie czułem? Był przeżarty rdzą i ciążył mi niemal tak, jak moje sumienie. Z ogromnym trudem zdołałem unieść go w obu dłoniach i włożyć do zamka. Resztką sił usiłowałem go przekręcić. Kiedy już pogodziłem się z myślą, że nigdy mi się nie uda, zamek ustąpił, a z nim ustąpiły również masywne drzwi. Co znajduje się za tymi drzwiami? Dowiedzą się tylko ci, którzy sięgną po cykl autorstwa Carlosa Ruiza Zafona Cmentarz Zapomnianych Książek. Ze swojej strony gwarantuję, że przeżyjecie niezwykłą przygodę. Dziękuję i zachęcam do lektury. Pozdrawiam.